Cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie piętnastego grudnia. Dzisiaj czwartek, więc no u mnie jak czwartek to sprzątanie chałupki i dzisiaj jak idę do mamuśki też do niej sprzątać, to jeszcze dodatkowo dziś myję okna. Tylko że no umyję tylko tak, no byle jak, że tak powiem brzydko, bo jest u nas minus pięć stopni, a no nie wiadomo, czy przed świętami pogoda się poprawi. Także umyję tak naprawdę tylko od tej strony, gdzie jest ciepło, ewentualnie tutaj na samym dole, gdzie jak pada, to od parapetu się po prostu odbija. Albo tak po prostu tylko przetrę te szyby, wiecie, żeby było na szybko, żeby, żebym nie zamarzła tam. I jutro, yy, jak idę do babuni, to też idę jej okna umyć. W ogóle muszę sobie wyjąć ten sprzęt do mycia okien, żeby po prostu było szybciej i zobaczyć, czy, czy nie potrzeba go naładować. Także dzisiaj mam dzień zapracowany. Powiem wam tak, jest nowa kolekcja Bell w Biedronce. W mojej Biedronce oczywiście jeszcze nie ma. Zauważyłam, że w mojej części miasta kolekcja pojawia się dwa tygodnie po premierze. A na drugim końcu miasta, na Podkarczówce, tam jest kolekcja właściwie od razu, zaraz po premierze, więc jutro w ogóle nawet nie wiem, co tam jest w tej kolekcji. Nie, nie czytałam dokładnie, a w ogóle będę gadać dzisiaj malować. Dzisiaj podkład z bazą Luxa. Odcień jakiś Natural Glamour. Tak, właśnie jak będę jutro tam na tym drugim końcu miasta, koło babci. Jutro jest piątek, więc też yy, na terapię idę. Więc będę w tamtych rejonach. Jak mi się uda, to może pojadę przed, przed babcią, a jak mi się nie uda, to pojadę po babci. Na tą podkarczówkę. W ogóle mam tu takie coś przy oku, które ma niby białą końcówkę. To nie boli, ale tak mnie drażni, jak dotykam. Chociaż ten podkład jest niby podkładem z bazą razem. Podkład matujący z bazą z filtrem piętnaście. A powiem szczerze, że no nie jestem pewna, czy można nazwać go podkładem, bo on ma bardzo znikome krycie. Bardzo znikome krycie ma. Więc on ma takie jak, jak kremik B B.
I nie wiem, czy jest na mnie niedelikatnie za ciemny. I przypominam też, że jutro się nie maluję. Tylko e, sprawdzimy sobie ten podkład z pudrem w sobotę, więc możecie napisać, czy chcecie jakiś konkretny puder, czy mam po prostu wziąć puder z tego mojego magicznego koszyczka. Chyba że... A w ogóle ciekawa jestem, czy jest tam puder w tej nowej kolekcji Bell. To może byśmy sobie ją przetestowali, jakbyśmy, jakby mi się udało ją kupić. I wezmę tylko to, co faktycznie wiem, że będę używać. Bo y, te rzeczy z Bell, no umówmy się, one są bardzo do siebie podobne. Bardzo do siebie podobne są wszystkie rzeczy, a w szczególności te cienie w płynie, pigmenty. Jedynie pudry. Pudry fakt się różnią. Bronzery bardzo delikatnie się różnią, głównie to chyba odcieniem. Więc yy, do powiek, jeżeli coś będzie, to nie będę brała na pewno. Mm. Do brwi yy, też nie będę nic brała, gdyby tam było w ogóle. A może bym weszła i sprawdziła w ogóle, co tam jest w tej kolekcji. To od razu wam powiem, co bym wzięła. Co bym wzięła z tej kolekcji. Jest tu tak. <clears throat> Kremowy błyszczyk do ust, no okej. Sypki rozświetlacz do twarzy i ciała. To mogę wziąć. Sypki cień do powiek w słoiczku. No tego to raczej nie będę wybrała. Trwały podkład z kwasem hialuronowym jest. U. Mgiełka utrwalająca makijaż i blurujący puder do twarzy. Hmm. To jakby mi się udało ją kupić, to akurat tutaj jest blurujący puder do twarzy, to byśmy go zaaplikowali w sobotę. Tą mgiełkę utrwalającą to zostawię na kiedy indziej, bo no nie chcę utrwalać makijażu, żeby wiecie, nie było tu no, nic zaburzone z tego testu. Podkład to może na samym końcu byśmy zrobili, jakby jak starczy dni. <laughs> Jakby starczyło dni. Na podkład. Cień do powiek na pewno bym nie biorę, a błyszczyk wezmę i sypki rozświetlacz do twarzy i ciała. Hmm. To zobaczę, jaki ma kolor. Bo jak jest taki sam, jak był ostatnio, to mogę wziąć, bo ten sypki, ten w białym opakowaniu, to był świetny ten rozświetlacz z Bell. Więc sądzę, że akurat to, to spoko. To zużyję. Nie, no bo wiecie, no wolę brać coś, co zużyję, bo te pigmenty Bell z kolekcji, no to one, no fakt, no dobrze, używam ich, ale w tym momencie mam ich pięć, tak? Zanim ja to zużyję, Jak po prostu nie chce mi się malować, a coś tam chcę, żeby było na powiece, to po prostu biorę właśnie ten sypki pigment z Bell, nakładam go paluchem na całą powiekę ruchomą i tyle, i wychodzę. Znaczy, no oczywiście tam podkład, czy tam puder i rzęsy. No w makijażu to rzęsy to jest podstawa. Brwi mogę nie ruszać, bronzera, różu, rozświetlacza mogę nie ruszać. Ale puder i tusz do rzęs, no to to, to jest dla mnie podstawa makijażu. Może nawet nie być podkładu. Może być nie bez korektora, byleby był puder. Taki średnio kryjący, który mi wyrówna koloryt skóry, nie? A w sumie to nie przeczytałam waszych komentarzy, czy mam używać jakiś y, ten tusz do rzęs z Eveline z Biedronki, tych najnowszych. No okej, dobra. Jeżeli chodzi o ten podkład, no dobra, no nie znikome krycie, ale taki średni minus, o może tak? Średni minus to krycie. Jest z bazą, wygląda dobrze na twarzy. Tak naturalnie. I dzisiaj chciałabym sobie jeszcze zaaplikować ten, yy, ten, ten, nie ten, matowa szmink, nie, matowa aksamitna pomadka do ust z Bell z wczorajszego kalendarza adwentowego. Pierwszy raz ją otwieram, zobaczmy. Ha. Wygląda dobrze, no może troszkę za różowo dla mnie, za jasno różowo, o może tak, ale, ale tak, to ładnie wygląda. Nie jest taka jakaś przesadnie wyrazista, taka podkreśla usta. O, tu już widzę, że się ciapnęłam tuszem. O.
No. No i co ja robię y, po nałożeniu makijażu na siebie? Idę myć gary. <laughs> Tak. Wiem, dziwna jestem trochę. Ale któż nie jest dziwny na swój sposób? No dobra, ja dzisiaj jestem dość zajęta, <laughs> ale chyba zanim zacznę sprzątać, albo najpierw umyję gary i zanim zacznę sprzątać, to yy, poćwiczę, żeby mieć już z głowy, bo powiem szczerze, że ostatnio wieczorami to jestem tak padnięta, że mi się po prostu nie chce i się do tego zmuszam. A rano jeszcze mam natchnienie, mam ochotę, więc chyba lepiej by było poćwiczyć rano, nie? No dobra. To, to do, do usłyszenia, do zobaczenia później. No dobra, odpoczywamy, ale czas na kalendarzyki. Dziś...
piętnasty czy szesnasty?
A, piętnasty, tak, piętnasty. Tak, bo ja coś mam w piętnastce.
Też mam coś piętnaście. Ja mam dzisiaj anioła.
A co ja tu mam? A, a ja mam yy, pewnie liner. Konturówka, a nie, konturówka do ust.
piętnaście.
True Red. Dobra.
O, mam tu piętnaście.
To będzie do pomadki.
A ja już tutaj nie mam piętnaście.
A kto, kto ci zjadł piętnaście?
trzynaście. Co ja nie wiem. Jeszcze było to, co lubię.
Z trójki Bell jest rozświetlacz ten z orientalnej kolekcji. On idzie na rozdanie, bo ja go już mam. W sumie to często go używam.
piętnaście.
Fajny rozświetlacz. piętnaście. A ja mam cukieraska.
A ja mam krem. Do rąk?
Albo balsam do ciała. Pokaż.
Od razu pokaż.
Nie, to jest peeling.
Od razu pokaż.
Peeling. Mleczny peeling. Chyba do ciała albo do twarzy. W sumie mała.
Jutro jest szesnaście. Mam dużą... O, mam dużą szesnastkę.
A ja piętnastkę w Glam Shopiku mam. O, taką miniaturową. Strzelam na cień.
Mm, i mam dzisiaj herbatkę biała z pomarańczą i agrestem. Wiesz, czego jeszcze w tym filmie brakuje?
W filmie?
No?
Kusi?
Właśnie!
Ja mam dwa cienie dziś w Glam Shopie. Nieoczywiste.
Nie oczywisty.
Taki
I wiesz, czego jeszcze brakuje? Dafiego. Tak, jestem Dafi.
ładny błysk i blok czekoladowy.
Ty pokazujesz w ogóle pieseła?
Nie, nie pokazuję pieseła. A ten jest matowy.
Dlaczego? Pieseł też by chce być centrum uwagi. Chodź posusa.
I zbliżyłam się też, żeby podsumować podkład. Yy, świecę się, bardzo się świecę. Tak, yy, i co dziwne, yy, to już po czterech godzinach niecałych się tak mocno świeciłam i po prostu na, z każdą minutą czy tam godziną yy, coraz mocniej było świecenie. Jutro zobaczymy z pudrem. Yy, wezmę ten, co mam w szufladzie. E, tak, wezmę to. A nie, jutro się nie maluję, bo jutro piątek. Ale w sobotę. Wezmę ten z, z szuflady. Tak. <laughs> No, dzisiaj będzie krótko i treściwie, bo dzisiaj czwartek, więc no.
A jutro jadę na wycieczkę do Krakowa.
Tak, Daria jutro jedzie na wycieczkę, ma wyjazd o siódmej, a powrót o dwudziestej.
U mnie nie będzie cały dzień. Ale mam zbiórkę o szóstej pięćdziesiąt. Nie wiem, kto to wymyślał, ale za wcześnie.
Tak. <laughs> No wiesz, jak chce się coś tam jednak pozwiedzać, bo jak my jedziemy tam na piętnastą, z turnieju wychodzimy nawet najpóźniej, najwcześniej wyszliśmy chyba po szesnastej, to co ty tam niby zwiedzisz? Żeby tam dojechać, czy tam dojść, to tam pół godziny, zanim jeszcze ewentualnie wystoisz w kolejce, to, to wiesz, to nie się nie opłaca, dlatego lepiej jechać rano y, albo dzień wcześniej, pojechać na cały dzień. I najlepiej, żeby mieć wcześniej zabukowane bilety, bo tak to stoisz.
I będziemy w maku pierwszy raz.
Tak, wiem, że będziecie maku. Dobra, skarbeńki, ja dzisiaj się zastanawiam nad tym, żeby sobie olej nie położyć na włosy i położę bez podkładu na suche włosy olej ten osiem w jednym z Eveline. Posiedzę w nim jakiś czas. Oglądam Gierka teraz na Netflixie.
A ty swój już skończyłaś?
Te, co?
Swój już skończyłaś?
Tak, skończyłam całego The Crown. Pięć sezonów. No sądzę, że będzie kolejny, bo Diana jeszcze żyje. Diana czy Diana?
A królowa jeszcze żyje?
Tak, no to jak Diana żyje, to królowa tym bardziej. Bo Diana kilkanaście lat temu umarła, a królowa dopiero w tym roku.
Czy będzie jeszcze kilkanaście sezonów?
A nie wiadomo, bo oni to tak w miarę... Dwa sezony... Dwa sezony były, jak królowa była zaraz po koronacji. Dwa sezony, jak y, była taka po czterdziestce chyba, a teraz właśnie jest po sześćdziesiątce chyba królowa. No.
A ja się nie mogę doczekać drugiego sezonu Łęty.
No a to jeszcze dopiero co wyszła jedynka. Dobra, skarbeńki, to do zobaczenia jutro w piątek szesnastego grudnia.